Zaczynamy z wysokiego C. Pewnemu kanadyjskiemu blogerowi udało się zamienić spinacz do papieru w prawdziwy dom. Postanowił przeprowadzić eksperyment, w którym wymieniałby się przedmiotami z innymi, aby w końcu otrzymać dom. Zaczął w lipcu dwa tysiące piątego roku od czerwonego spinacza biurowego, za który dostał długopis w kształcie ryby. Tego samego dnia wymienił go na ręcznie rzeźbioną gałkę do drzwi. Jakieś dziesięć dni później gałkę przehandlował na kuchenkę kempingową Coleman zasilaną paliwem. Dwa miesiące później oddał kuchenkę i w zamian otrzymał agregat marki Honda. Po jakimś czasie generator wymienił na kilka przypadkowych akcesoriów imprezowych, w tym pustą beczkę do piwa i efektowny neon. W grudniu dwa tysiące piątego roku zamiast czerwonego spinacza miał już skuter śnieżny Ski-Doo. Następnie za skuter dostał dwuosobową wycieczkę, z której nigdy nie skorzystał, ponieważ wymienił ją na furgonetkę. Pojazd przekształcił się w kontrakt na wydanie albumu muzycznego, a ten został przehandlowany na roczny czynsz. Stawka rosła. Potem było popołudnie w towarzystwie Alice'a Coopera, niezwykle rzadka elektryczna kula śnieżna, a finalnie Kanadyjczyk dostał rolę w filmie. W końcu wymienił ten angaż na to, czego szukał. Na prawdziwy dom. Spełnienie marzenia zajęło mu niecały rok i czternaście kroków. Dostał dwupiętrową nieruchomość na farmie w Kipling w prowincji Saskatchewan. Największy na świecie domek na drzewie, znany również jako The Minister's Treehouse, znajduje się w stanie Tennessee. Konstrukcja jest wsparta na sześciu dużych dębach, a połączenie wszystkich elementów wymagało około dwustu pięćdziesięciu tysięcy gwoździ. Powierzchnia mieszkalna wynosi w przybliżeniu trzy tysiące metrów kwadratowych, co w sumie nie jest zaskoczeniem, biorąc pod uwagę, że chałupa ma dziesięć pięter. Jest tam tak dużo miejsca, że w środku można nawet grać w koszykówkę. Podczas gdy zwykły domek na drzewie da się zbudować w ciągu jednego czy dwóch dni, wzniesienie tego gmachu zajęło aż czternaście lat i pochłonęło około dwunastu tysięcy dolarów. Niegdyś turyści mogli odwiedzać to miejsce, ale ostatecznie zamknięto je w dwa tysiące dwunastym roku. Problem dotyczył wymogów przeciwpożarowych. Ponieważ konstrukcja jest wykonana w całości z drewna, pożar mógł, no wiecie, spalić domek i drzewo. Niektórzy ludzie w Stanach umieszczają na swoich domach metalowe orły. Po co? To wiadomość, że na właścicielu nie ciąży żaden kredyt hipoteczny, a orzeł symbolizuje więc szczęście, którym warto podzielić się z całym światem. Uwolnienie się z węzłów bankowych płatności to przecież wielka ulga. Dlaczego w U S A na parapetówkę mówi się housewarming, czyli dosłownie ocieplanie domu? W dawnych czasach impreza polegała bowiem na ogrzewaniu nowego miejsca zamieszkania. Goście przynosili drewno opałowe, aby rozpalić ogień w kominku lub kominkach. Inną rzeczą, którą palono, były dokumenty hipoteczne. To kolejna tradycja pokazująca, że dana osoba jest wolna od kredytu, a poza tym rzeczywiście papier nieźle się pali.
Wiedzieliście, że za oceanem sufit werandy jest z reguły niebieski? Nawiasem mówiąc, nie jest to zwykły niebieski, to Haint Blue. Co to za kolor i z jakiego powodu cieszył się niegdyś taką popularnością? Łuk był podstawowym składnikiem niebieskich farb starszego typu. A to dobry środek odstraszający owady. Jak kolor wyblakł, nakładano nową warstwę, a insekty znów nie miały łatwego życia. W dzisiejszych czasach ludzie coraz chętniej instalują w swoich domach i mieszkaniach prysznice, ale posiadanie wanny to chyba żadne wykroczenie, prawda? Cóż, chyba nie byliście w Virginii, gdzie jest to nielegalne, ale nie wszystko stracone. Zgodnie z prawem można umieścić ją na podwórku. Wybieracie się do Arizony i chcecie mieć osła? Lepiej uważajcie. W tym stanie nie wolno trzymać śpiącego osła w wannie po godzinie dziewiętnastej. Podobnego zakazu muszą przestrzegać tam właściciele aligatorów. Najostrzejsze prawo obowiązuje jednak w Pensylwanii. Ludziom nie wolno śpiewać podczas kąpieli. Mam nadzieję, że mogą to chociaż robić pod prysznicem. Stodoły są zazwyczaj naturalnie drewniane, ale w Stanach Zjednoczonych większość obiektów tego typu z pewnego konkretnego powodu pokrywa się ciemną czerwienią. W przeszłości farba była droga, więc farmerzy starali się znaleźć tanie sposoby, żeby pomalować swój gospodarski budynek. I wymyślili rozwiązanie. Tworzyli mieszankę wapna, mleka i czerwonego tlenku żelaza, czyli po prostu rdzy. Jasne, ludzie nie używają już tej prowizorycznej farby, ale wielu Amerykanów nadal maluje swoje stodoły na czerwono. Urosło to do rangi tradycji. Krótki przeskok do Europy. W Szkocji ludzie mają inny zwyczaj związany z czerwienią. Widzicie te drzwi? Ci, którzy w końcu spłacili kredyt hipoteczny, malują swoje wejście na taki właśnie kolor. A wiedzieliście, że barwa drzwi może wam pomóc sprzedać dom za większą kwotę? Raport z dwa tysiące osiemnastego roku ujawnił, że za domy z czarnymi lub szarymi drzwiami frontowymi i grafitowymi szafkami kuchennymi płacono nawet kilka tysięcy więcej. Natomiast mieszkania z brązowymi lub czerwonymi ścianami obniżają cenę końcową. Widząc neutralne barwy, klient myśli, że dom jest zadbany, więc istnieje duże prawdopodobieństwo, że wyłoży na niego pokaźną sumkę. Przy Red Bark Lane siedemset dwanaście w Henderson w stanie Nevada stoi prawdziwy dom Simpsonów. To znaczy wygląda dokładnie tak jak ten z serialu, włącznie z umeblowaniem. Architekci i projektanci obejrzeli sto odcinków kultowej animacji, aby wcielić ten projekt w życie. W latach dziewięćdziesiątych telewizja Fox oraz firma Pepsi przeprowadziły konkurs, w którym można było wygrać dwie nagrody: Dom Simpsonów albo pieniądze. Barbara Howard, zwyciężczyni, wolała siedemdziesiąt pięć tysięcy dolarów, jako że mieszkała w Kentucky, około trzy tysiące dwieście kilometrów od Nevady, no i potrzebowała gotówki bardziej niż domu inspirowanego kreskówką. A wy co byście wybrali na jej miejscu?
Fajnie byłoby zamówić prawdziwy dom z katalogu, który niedługo później by nam dostarczono, co nie? Na początku dwudziestego wieku szaloną popularnością cieszyły się w U S A katalogi pocztowe Sears and Roebuck lub po prostu Sears. Dziś są tam domy towarowe Sears, które są w zasadzie tą samą firmą. Tak więc jakieś sto lat temu przesyłali katalog z zaskakująco dużym wyborem obiektów mieszkalnych do samodzielnego montażu. W sumie sprzedali około siedemdziesiąt tysięcy takich domów i twierdzili, że każdy może go bez problemu złożyć. Najciekawsze jest to, że są one nadal dostępne na rynku wtórnym, rzecz jasna. Podczas gdy dzbanek do kawy jest niezbędnym elementem prawie każdego amerykańskiego gospodarstwa domowego, czajnik elektryczny jest czymś, czego raczej się tam nie uświadczy. Stoi za tym technologia. W przeciwieństwie do typowych dla Polski i wielu innych krajów dwieście trzydzieści voltów napięcie w amerykańskich domach wynosi sto dwadzieścia voltów, a im niższe napięcie, tym wolniej czajnik elektryczny podgrzewa wodę. Dlatego w U S A bardziej popularne są tradycyjne czajniki kuchenne. W Nowym Jorku, a dokładniej na Manhattanie, znajduje się dom należący do pięciu różnych państw. Jest to luksusowa rezydencja inspirowana Pałacem Wersalskim. Budynek o powierzchni blisko dwóch tysięcy metrów kwadratowych należy do Bośni i Hercegowiny, Chorwacji, Macedonii, Serbii i Słowenii. Wiele domów w San Francisco wzniesionych jest na statkach. Wszystko zaczęło się podczas kalifornijskiej gorączki złota. Wtedy wielu poszukiwaczy z całego świata docierało na te tereny drogą wodną. Po dotarciu na miejsce marynarze, a nawet kapitanowie nierzadko porzucali swoje łodzie w nadziei na szybkie wzbogacenie się. Nawet w dziewiętnastym wieku, nie mówiąc już o dwudziestym pierwszym, nieruchomości w San Francisco kosztowały delikatnie rzecz ujmując niemało, dlatego przerabiano nieużywane statki. Niektóre z nich zostały zamienione w hotele, inne w domy, a jeszcze inne nawet w więzienia. Niestety część z nich po prostu zatonęła i zajęła się rdzą. Jednak przedsiębiorcy nie przejmowali się zbytnio tym faktem, po prostu kontynuowali budowę nieruchomości na statkach. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku w San Francisco trwały prace podziemne przy budowie lekkiej kolei Bay Area. W trakcie kopania robotnicy znaleźli statek w bardzo dobrym stanie o nazwie Rome. Nie dało się go w żaden sposób ruszyć, więc pociągi jeżdżą teraz przez jego kadłub. Kolejne siedemdziesiąt statków znajduje się nadal pod ziemią i podobno są one zlokalizowane tuż pod jednymi z najdroższych nieruchomości na świecie. Tak to jest w słynnym Frisco. Hej, a skoro już tu jesteście, koniecznie przejedźcie się tramwajem linowym. Unikalne przeżycie.